Siema widzowie, wróciłem z roweru i mam pudełeczko. Zgadnijcie, co robię. No zgadujcie, zgadujcie. Oj. Kuźwa, myślałem, że to jakiś pająk, nie to... A tu coś... Dobra, nieważne. A mam pudełeczko zmęczony po rowerze. I zbieramy. Umyjemy w domu. No i będzie gites. To ja to gdzieś... No tak. Idę po stołek, za chwilę się widzowie widzimy. Nara. Widzowie, zrobiłem takie coś. No. Więc tak to wygląda. Kurde! Nie da się, tak trzeba. Zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, myślę, że jest widzowie git, ja idę po pudełko. By the way, ja to nagrywam, bo mi się nudzi, nie mam co robić. Dobra, mam pudełeczko, lecimy. I tak w ogóle jestem trochę głodny. Nie śmierdzi. W domu się myje i się zje. O Jezu, tu coś lata. Mamy pierwszą. Tato, jakieś dojrzałe są! Może być. Może w stu procentach dojrzały nie jest, ale w dziewięćdziesięciu pięciu jest. Git. Widzowie, najlepsze jest to, że akurat te dojrzałe są tam, gdzie ja ledwo sięgam.
Ała! Coś mnie ugryzło. To jest niedojrzały. A wiecie, co się robi z niedojrzałymi, jak się zerwie? O kur, a do sąsiada poleciało. Ucieszę się z prezentu przynajmniej. Bo go na nic nie stać. A tu teraz robaków dużo jest. No tam! Co wy myślicie, że mi się chce? Nie chce mi się, ale... Na YouTube'a wszystko. Nie przejmuj się, robak tylko! Coś tam spadło. Ja nie po... nie wiem co. Cały ekwipunek. Cztery tylko. Więc idę po więcej, bo to w ogóle nie starczy na nie. No chyba se jajca robisz. Ten jest niedojrzały, ale i tak go zjem. Ja będę miał sraczkę, nie wy. Nie piszcie w komentarzach, że to ja. Żeby mój tata nie widział, nie wiedział. Tutaj zobaczę na filmiku, no tak, debil ze mnie. Dobra, daję to tutaj. Idę. Tan, tin, ciun, tan, tan. A tu dużo pająków.
Nie zrywaj wszystkich, bo one są niedojrzałe. Tylko te czarne.
No to tu masz czarne! Kur, a spadł mi jeden. Ale się je umyję. Nie drzyj się do mnie, bo filmik nagrywa. Mamy widzowie, jak widzicie. W domu się je umyję. W ogóle wy wszystko widzicie, czy... Tak to dałem na odpierdziel się. Dobra, widzicie wszystko. W słabej jakości, ale widzicie.
Jak to, mamo, oglądasz, to ci jutro mogę trochę dać, to zostawię. Dobra? Więc zostaw komentarz, jak będą komentarze. Bo tu jeszcze widzowie jest, ale tam nie dosięgam. I chyba tyle. Jeszcze tu jest. Jeszcze tu jest. Nie no, patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. To jeszcze dwa i kończę odcinek, bo nudny. Na nim się nic za bardzo nie dzieje. Ja pierdzielę, jaki duży pająk! Co to kurde ma być? O, tu są. To jest lekko niedojrzałe, ale to się obetnie. To ja widzowie kończę i widzimy się dopiero w domu. Bo mamy jeden, dwa, trzy, dziesięć, więc zjem tak siedem i trzy zostawię mamie. Dobra widzowie, to yy, śmierć. Aha, to te ogórki. Dobra, myję. Ja umyję. Jeden jest niedojrzały. Tu. Więc sobie to obetnę. Wiem, debil jest. Tutaj bez deski. Pyszna krew. Czekaj, co? Mm. Śmieszny nie jest. Kur, a nie trafiłem! Ja pier... No nie. O kurde.
To ja umyję. Są już umyte. Teraz wylać wodę tylko. Dobra. To teraz szykujemy się za jedzenie. No i powiem, jak smakuje. Kurde.